And Wartonski Games.
Kolejna awaria oczyszczalni ścieków Czajka w Warszawie. Ulice miasta stołecznego są zalane na metr szambem.
I Kostka Presents.
Według raportów do ratowania sytuacji został wysłany specjalista Mietek G. Wszyscy mieszkańcy po lewej stronie Wisły zostali już ewakuowani. Podludzie z prawego brzegu odmówili ewakuacji i piorą bieliznę na ulicy.
Plus.
Oczyszczalnia obiecuje zażegnanie kryzysu do końca dnia.
O, a co to? Co też ludzie do kibla wrzucają w dzisiejszych czasach. Trochę walikałem, ale dam go synkowi, na pewno się ucieszy. No zajebiste ujęcie, prawie jak w Blade Runnerze, ale to jest rok czterdziesty drugi, a nie czterdziesty dziewiąty. Centrala, jestem na pozycji. Dobrze. Na miejsce dociera Czesław ze środkiem do przetkania rur. Okej, widzę go. Pierdut. O kurwa, Czaskowski wysłał asasyna, żeby wyciek z oczyszczalni trwał dalej. Walizkę z kretem do czyszczenia rur oznaczyliśmy irytującą, migającą czerwoną diodą, na pewno jej nie przegapisz. Dobra, widzę. Zabieram ją i uciekam. O kurwa, jednak nie. Mam asasyna na głowie, zróbcie coś. I co mamy niby zrobić? Budowa nowej oczyszczalni nie przeszła w ostatnich wyborach budżetu obywatelskiego. Jeśli zawiedziesz, to Warszawa utonie w gównianym zalewie. Dobra, bo zaraz stracę przytomność od tego smrodu. Świst, gwizd, pizd. Kowalski, ty tutaj? Haha, skóra ci już ściemniała od tej gównianej pracy. Eksodus z Warszawy. Kanalizacyjny kryzys roku dwa tysiące czterdziestego drugiego. Po kolejnej naprawie oczyszczalni ekipa techników spotyka się w bazie zrobionej na zarekwirowanym, luksusowym jachcie ruskiego oligarchy. Mniam, yerba mate, moje ulubione. Noż kurwa mać, turlu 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 turlu.
Yerba mate co? Nie dla psa kiełbasa. Co takiego ci zrobiłem, Mietek?
Fuck over your own country.
Te kajdanki nawet nie są pokryte futerkiem.
Loyalty is with the refugees on this boat.
Obraziłeś mnie. Nie po to rzuciłem robotę w kablówce, żeby teraz słuchać żartów o moim zmienionym przez szambo kolorze skóry.
Listen, if you give Oz that
Posłuchaj. Ta walizka z kretem zawiera olbrzymią dawkę specyfiku.
fucking terrorists will start World War Three.
Jeśli dorwą ją terroryści, to będziemy mieli trzecią wojnę światową.
That's what they always say. Believe that shit if you want to.
Spokojna twoja rozczochrana.
But I know what I'm fighting.
Prędzej w Polsce będzie deflacja pieniądza niż okradną nas terroryści.
Always, big man.
Cześć młody człowieku, mam coś dla ciebie.
Hey, I got
Czemu ten dinozaur tak cuchnie?
body. Head back down.
Jeszcze się nie przewietrzył, wybacz.
Put that back, Rob.
Już dwadzieścia lat temu zajebaliśmy ten jacht Abramowiczowi, a
We don't get paid to
This is too
dalej nie rozumiemy wszystkich tych systemów.
America's got an experimental weapon that's about to fall out of the sky and within thirty-six hours.
Posłuchaj Mietek, ten strzelec wcześniej to nie był asasyn prezydenta. Jeden ze Starlinków Ilona Muska przechwycił informację, że król Kataru dostał potężnego Kataru.
They're desperate to recover their dirty little secret. If Russia gets it first, they can spark.
Tak mu zatkało nos, że w desperacji wysłał na nas agentów specjalnych, żeby podpierdolili nam walizkę z kretem. Ten chory pojeb chce to sobie nasypać do nosa. Nie możemy mu na to pozwolić. Nie przeżyjemy kolejnej awarii czajki.
Oz's men will be here any second.
Katarskie siły specjalne już tu są. Nie możemy ich zestrzelić, bo całe uzbrojenie przeciwlotnicze trafiło na Ukrainę.
He will stop at nothing to get what he wants. We have civilians on board. Manpower. I don't think we have a choice.
Może oddajmy im to po dobroci?
Head straight into that storm.
Chyba cię pojebało. Mietek, jesteśmy w gównie po uszy.
Nah, that's home field advantage.
A więc jesteśmy w naszym naturalnym środowisku. Ziu. Ziuziu.
Shit. I think they've sent us the deals off.
Cholera, chyba nie będą się nawet starali negocjować. Stratatatata. Jebudu. Kieruj tę łajbę do Torunia, nadajniki Radia Maryja ukryją naszą pozycję. Mietek, nie zdążymy dopłynąć, włącz nitro. Ten duży czerwony guzik. Kapitan, co to kurwa ma być? Wyłącz tę muzykę. Hehe, mówiłem ci, że nie znam tych wszystkich systemów, Mietek, wszystko jest po rusku. Abramowicz musiał to zostawić na swojej playliście. Ale pierdolnęło basem. Jacht się przechyla od tego hardbassu, uważajcie. Wyłącz kurwa tę muzykę. Chydysz. Jeb. Oj, zapomniałem, że jest Friendly Fire włączone, hehe. Dzięki za deal do twojej starej, przyda się.
Lepsza akcja niż w Matrix Zmartwychwstania. W końcu ten idiota znalazł przycisk do wyłączenia muzyki. Co za ulga. Koniec zabawy, Mietek. Gdzie jest odtykacz do rur? Oddawaj specyfik albo dzieciak zginie. Tato, tato, ten dinozaur dalej śmierdzi. Mówiłem ci już, Antek, wyłowiłem go z zalanych ulic Warszawy. Nie zmieniaj tematu. To twoja ostatnia szansa. Albo oddajesz walizkę, albo ty i twój dzieciak poczujecie na sobie gniew katarskiego księcia. Dobra macie. Pamiętajcie tylko, żeby przewietrzyć pomieszczenie po użyciu kreta. Albo producent nie będzie odpowiedzialny. Dzięki za przypomnienie, ale sam rozumiesz, że nie możemy zostawić świadków tej akcji. Nie. Pach. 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 Kowalski? O, zapomniałem o dildo. A masz. Bum. O, ukryty pendrive. Już ja wiem, co ten chory pojeb na nim trzymał, hehe. Może ten tablet ma slot na pendrive'a i skorzystam sobie. Nie ma czasu, znowu awaria w Warszawie. Niech to szlag trafi.
Only one way to stop this war.
My, pracownicy oczyszczalni, nigdy nie zaznamy spokoju.
That's to get in the middle of it. Put a call out to any notepad who will listen.
Uwaga załogo jachtu. Kolejny wylew studzienek kanalizacyjnych w Warszawie. Szykujcie kombinezony. Nie kupujcie tego ścierwa, jeśli macie choć odrobinę rozumu i godności człowieka.